Umieszczony pomiędzy czterema kontynentami, Ocean Atlantycki jest jednym z największych obszarów morskich na Ziemi. Służył jako kanał dla słynnych odkrywców i jako laboratorium dla przełomowych projektów infrastrukturalnych. Co więcej, poza fizycznymi atrybutami, Atlantyk symbolizuje więź między Amerykanami a Europejczykami poprzez instytucje takie jak NATO. Ogólnie rzecz biorąc, Atlantyk odegrał wyjątkową rolę w kształtowaniu współczesnego świata poprzez odkrycia, handel, kolonizację i wymianę kulturalną. Jego wpływ jest nadal odczuwalny w różnych aspekcie współczesnych globalnych społeczeństw, często określanych mianem atlantyzmu lub liberalizmu zachodniego. Tak jak świat klasyczny zbudowano wokół Morza Śródziemnego, tak współczesny świat zbudowano wokół Atlantyku. Jednak czasy się zmieniają, Pacyfik odwraca bieg rzeczy, a wraz ze zmianą rozkładu sił pojawia się przywilej przerysowania mapy świata według własnego uznania. Restrukturyzacja oddziałuje na społeczności globalnie. Pod powierzchnią oceanów znajdują się kable podmorskie, które zapewniają bezproblemowy ruch internetowy na całym globie. Teraz wróćmy do tej fascynującej historii i wszystko zaczyna się tutaj, to jest Atlantyk, mierzący mniej więcej 85 milionów kilometrów kwadratowych, graniczy z lodowatym Oceanem Arktycznym na północy, Pacyfikiem na południowym zachodzie i Oceanem Indyjskim na południowym wschodzie. Ogólnie rzecz biorąc, Atlantyk ma ponad tuzin podziałów, w tym Morze Północne, Morze Bałtyckie, Morze Śródziemne, Morze Labrador, Morze Sargassowe, Morze Karaibskie itd. Niektóre z tych akwenów są oddzielone lądem, inne przez krążące prądy powierzchniowe. Atlantyk znajduje się również na styku licznych płyt tektonicznych. W wyniku aktywności sejsmicznej ocean powiększa się co roku, oddzielając Europę i Afrykę od Ameryki Północnej i Południowej o kilka centymetrów rocznie. Atlantyk jest więc w ciągłym ruchu, zarówno na powierzchni, jak i pod nią. Samo morze przecinają różne prądy ciepłe i zimne, które wpływają na klimat otaczających kontynentów. Najbardziej znanym jest prąd zatokowy, ciepły prąd oceaniczny, który zaczyna się w cieśninach florydzkich, a następnie pokonuje ponad 6000 km, aby dotrzeć do wybrzeży Europy. Zapewnia on kontynentowi klimat umiarkowany, czyniąc Europę bardziej zamieszkałą niż inne miejsca. Zmiana klimatu zagraża jednak wielu prądom oceanicznym.
Jeśli dojdzie do najgorszego, prąd zatokowy mógłby zmienić kurs i skierować się gdzieś indziej. Tak czy inaczej, te ciepłe prądy przyczyniają się do bogatej bioróżnorodności oceanu, wspierając szeroki wachlarz życia morskiego, w tym około 1100 gatunków ryb. Ta bioróżnorodność stała się wyraźnym źródłem białka dla wielu narodów. W chwili obecnej Ocean Atlantycki jest drugim co do wielkości obszarem połowów na świecie, odpowiadając za 1/4 globalnej aktywności rybackiej, choć wciąż daleko za Pacyfikiem, który odpowiada za ponad połowę światowego totalu. Niestety zwiększone połowy i konsumpcja doprowadziły do spadku niektórych gatunków, w tym dorsza, łososia i mintaja. Ponadto nadmierna eksploatacja ryb jest pogłębiana przez rozległe zanieczyszczenie Atlantyku spowodowane odpadami plastikowymi. Od dziesięcioleci śmieci i inne odpady gromadzą się w niektórych częściach oceanu. Wiele z tych odpadów znajduje się wzdłuż wybrzeża Morza Śródziemnego. Dodatkowo istnieją dwa ogromne wiry odpadów, jeden zlokalizowany między amerykańskim wybrzeżem a zachodnią Afryką, a drugi między południową Afryką a brzegami Brazylii. Podejmowane są wysiłki, aby oczyścić i zredukować wzrost tych wirów odpadów, ale skala i charakter prądów sprawiają, że jest to trudne. Tymczasem z historycznego punktu widzenia Atlantyk jest przesiąknięty odkryciami. Pokolenia odkrywców zapuszczały się w jego zakątki, zaczynając od Wikingów w X wieku. Eryk Rudy założył pierwszą kolonię na Grenlandii i użył jej jako trampoliny do żeglugi przez północny Atlantyk. Po dekadzie eksploracji Eryk dokonał historycznego odkrycia, które ostatecznie stało się Ameryką Północną. Jego załoga podróżowała wzdłuż wybrzeża Labradoru i założyła kolonię w zatoce Meadows, która teraz jest częścią współczesnej Nowej Fundlandii w Kanadzie. Wierzy się, że Wikingowie kontynuowali podróż dalej na południe, śledząc rzekę Świętego Wawrzyńca i podążając za linią brzegową, aż dotarli do obszarów, które teraz są częścią północno-wschodnich Stanów Zjednoczonych. Jednak to tutaj zakończyło się odkrywanie terenów przez Wikingów. Klimat zaczął się psuć w XIII wieku, a do tego momentu napotkali na zdecydowany opór ze strony miejscowej populacji. Eksploracja Atlantyku nabrała ponownie tempa pod koniec XV wieku. Trzy nowe rewolucyjne wynalazki zmieniły sposób, w jaki ludzkość żeglowała po morzach. Karawela, kompas i mapy portolanowe. Te innowacje dały europejskim żeglarzom narzędzia, pewność siebie i możliwość opuszczenia swoich ojczyzn i podjęcia ambitnych podróży w nieznane.
Większość tych podróży była sponsorowana przez dwa wielkie morskie królestwa tamtych czasów, Hiszpanię i Portugalię. Hiszpanie dotarli tam pierwsi. Pod wodzą Krzysztofa Kolumba Hiszpanie dotarli do Karaibów w 1492 roku, co otworzyło drzwi do kolonizacji Ameryki Środkowej i Północnej. Portugalia jednak nie siedziała bezczynnie. Kilka lat później w imieniu Portugalii Pedro Álvares Cabral dotarł do Brazylii, a następnie udał się do Afryki, gdzie założył placówki wzdłuż wybrzeży. Wykorzystując tę pozycję, Portugalia zaprojektowała nową trasę, która prowadziła wokół Przylądka Dobrej Nadziei, aby dotrzeć do Azji Południowej i Wschodniej. Gdy Europejczycy mogli opuszczać i wchodzić na Atlantyk, wcześniej izolowane społeczności zostały wciągnięte w zależne od siebie systemy polityczne, gospodarcze i wojskowe. Był to ważny krok w kierunku globalizacji komunikacji i handlu. Jednakże, jak tylko te odkrycia zostały dokonane, Hiszpania i Portugalia starały się zmonopolizować swoje zyski, podpisując traktat w Tordesillas w 1494 roku. W zasadzie przez cały Atlantyk przeprowadzono ogromną pionową linię i podzielono ją między dwie iberyjskie królestwa. Wszystko na zachód od linii należało do Hiszpanii, a wszystko na wschód do Portugalii. W tamtym czasie wydawało się to dobrym planem, ale rzecz w liniach na mapie polega na tym, że są one bez znaczenia, dopóki nie ma realnych środków do ich egzekwowania. Francja, Wielka Brytania i Holandia odrzuciły porozumienie hiszpańsko-portugalskie i rozpoczęły swoje własne podróże przez Atlantyk. Ten okres jest powszechnie nazywany epoką odkryć. Zakończyło się to praktycznie całkowitą kolonizacją Ameryk przez europejskie mocarstwa w kolejnych wiekach. Siłą napędową tej skomplikowanej i kosztownej ekspansji było coś prostego – nienasycone pragnienie twardych dochodów. Pieniądze były przecież potrzebne do utrzymania ogromnych stałych armii w Europie, które utrzymywano od późnego średniowiecza. Następowały kosztowne wyścigi zbrojeń, a narody europejskie walczyły o prawo do grabieży i kolonizacji. Ale nowy świat miał wiele do zaoferowania. Portugalia i Hiszpania skupiły się na kolonizacji Karaibów i Ameryki Południowej. Wykorzystali rywalizację w lokalnych obszarach konfliktów, aby służyć swoim własnym potrzebom. Hiszpania wykorzystała serię wojen domowych w imperiach Inki i Azteków i obaliła rodzimych hegemonów. Portugalia wykorzystała lokalnych sojuszników do prowadzenia rzeczywistych walk, a potem się ich pozbyła. Stopniowo kontrola hiszpańska i portugalska rozciągała się na cały kontynent, a wkrótce zaczęła kształtować się nowa elita o zarówno europejskim, jak i amerykańskim pochodzeniu.
Tymczasem Brytyjczycy i Francuzi skupili się na zdobyciu Ameryki Północnej. Tutaj na północy sytuacja była inna. Zamiast scentralizowanych królestw ziemią rządziły patchworki luźnych koalicji i plemion. Do czasu, gdy Brytyjczycy i Francuzi nawiązali kontakt, te luźne koalicje tubylców nie miały żadnej przymusowej władzy. Nie było potężnych władców, którzy mogliby negocjować lub przyjąć porażkę w imieniu swoich narodów. W związku z tym, gdy kolonie brytyjskie i francuskie stale się rozszerzały, plemiona tubylcze nie miały innego wyboru, jak tylko wycofać się do wnętrza kraju. Więc zamiast szybkiej śmierci, rdzenna populacja w Ameryce Północnej przeszła powolny, bolesny upadek. Tak czy inaczej, zarówno w Ameryce Południowej, jak i Północnej okres kolonizacji był świadkiem jednego z najwyższych wskaźników przemocy na planecie. W XVI wieku europejskie mocarstwa zaangażowały się w zaciekłe bitwy morskie o supremację w handlu morskim i podbój nowych terytoriów. W tym samym czasie Atlantyk stopniowo ewoluował w główny ośrodek handlowy dla handlu surowcami, towarami wytworzonymi, a także niestety niewolnictwem. Więc było co plądrować i kraść. Ale interakcja między Nowym Światem a Starym Światem była czymś więcej niż tylko fizyczną. Obejmowało to wymianę idei i kultur. Szczególnie wymiana kolumbijska była okresem biologicznej i kulturalnej wymiany między Ameryką a Europą. Nowe produkty spożywcze, takie jak kukurydza, ziemniaki i tytoń, zostały wprowadzone do Europy, podczas gdy pszenica, kawa i trzcina cukrowa zyskały dostęp do Ameryki. Ta wymiana miała głęboki wpływ na globalne rolnictwo, diety i gospodarki. Co więcej, handel niewolnikami przez Atlantyk rozprzestrzenił się. Miliony Afrykanów zostały przymusowo przetransportowane do Ameryki jako niewolnicy. Ten brutalny handel miał trwały wpływ na demografię kultury i społeczeństwa Ameryki, szczególnie w Stanach Zjednoczonych i Brazylii. Ogólnie rzecz biorąc, trójkątna transakcja między Europą, Afryką i Ameryką znacznie przyczyniła się do wzrostu globalnego handlu i położyła podwaliny pod nowoczesne międzynarodowe sieci handlowe. W XVII i XVII wieku Ocean Atlantycki był jednym z głównych kanałów dobrobytu europejskiego. Obieg bogactwa pozwolił Europejczykom na finansowanie, budowę i rozwijanie swoich kolonii w Ameryce, Afryce i Azji. Utrzymanie tych kolonii w nienagannej organizacji i ciągłej pracy obciążało scentralizowane rządy europejskie coraz większymi obowiązkami. W rezultacie powstały nowe systemy prawne. Z czasem zaczęły się łączyć nowe języki i rozwijać nowe kultury.
Niektóre z kolonii w Ameryce wytworzyły wyraźnie różne tożsamości, a to wspólne doświadczenie miało daleko idące konsekwencje dla współczesnego świata, przekształcając geopolitykę do dnia dzisiejszego. Mniej więcej w tym samym czasie, w 1823 roku, Stany Zjednoczone ogłosiły doktrynę Monroe'ego, która uznawała zachodnią półkulę za część swojego podwórka. Od tego czasu dynamika sił między dwiema połówkami Atlantyku uległa zmianie. Amerykańska dyplomacja kanonierki utrzymywała Europejczyków z dala od miejsc takich jak Kuba, Haiti, Panama, Jamajka i Dominikana. W konsekwencji wpływy europejskie stopniowo słabły w Ameryce Północnej i Południowej. W wyniku tego Europa skierowała swoje spojrzenie na Afrykę. Do XIX wieku innowacje w transporcie i broni umożliwiły głębokie przedostanie się do Afryki i podbój kontynentu obfitości, okres znanego jako wyścig o Afrykę. Wielka Brytania, Francja, Niemcy, Włochy, Hiszpania, Portugalia i Belgia szybko przejęły kontrolę nad różnymi częściami Afryki. Ogólnie rzecz biorąc, kierowały nimi interesy ekonomiczne, prestiż narodowy i strategiczne korzyści. Afryka jednak uległa głębokim zmianom. Jej ekosystem społeczno-polityczny nigdy już nie był taki sam. Podobnie jak nowe innowacje w transporcie morskim przyspieszyły handel transatlantycki dzięki wynalezieniu parowców. Można było podróżować z Londynu do Nowego Jorku w zaledwie 15 dni. I wielu to zrobiło. Miliony Europejczyków wyemigrowało do Ameryki, ze szczególnym naciskiem na Stany Zjednoczone. Połączenie społeczeństw sprzyjało nowym kulturom, językom i ideom. W Ameryce, Europie i Afryce rozwinęła się mozaika różnorodnych społeczności, a ta wymiana miała trwały wpływ na sztukę, muzykę, literaturę i kuchnię. Populacja Stanów Zjednoczonych wzrosła, nawet przekraczając liczbę mieszkańców krajów europejskich. Tymczasem, aby sprostać masowym przemieszczeniom ludzi i towarów, porty w Rotterdamie, Antwerpii, Hamburgu, Felixstowe, Nowym Jorku, Miami, San Juan wszystkie przeżyły spektakularny rozwój. Tymczasem zwiększona pojemność w transporcie morskim i ładunkach doprowadziła do większych niż kiedykolwiek wcześniej możliwości handlowych. Handel globalny nasilił się do tego stopnia, że zbudowano nowe kanały, aby przyspieszyć przepływ towarów. Na Morzu Śródziemnym kanał Sueski zlikwidował długą podróż wokół Przylądka Dobrej Nadziei, podczas gdy kanał Panamski uczynił przejście wokół Przylądka Horn nieaktualnym. Dzięki wykorzystaniu tych dwóch kanałów północny Atlantyk został teraz bezpośrednio połączony zarówno z Oceanem Indyjskim, jak i Pacyfikiem.
Jeszcze później, na początku XX wieku, wynalezienie samolotu umożliwiło loty transatlantyckie. Podróżowanie z jednego końca oceanu do drugiego stało się szybsze i bardziej przystępne cenowo. Charles Lindbergh jako pierwszy dokonał samotnego, bezpośredniego przelotu transatlantyckiego w 1927 roku. Zajęło mu to mniej więcej 33 godziny i 30 minut, aby polecieć z Nowego Jorku do Paryża. W tamtym czasie statki morskie potrzebowały około 2 tygodni na ukończenie podróży, więc lot Lindbergha był przełomowy. Powoli, ale pewnie trasy lotnicze zastąpiły trasy morskie, co ponownie zwiększyło wymianę kulturalną i handlową między obiema stronami oceanu. Podróże lotnicze stały się tak powszechne, że Ameryka Północna i Europa rozwinęły specjalne pokrewieństwo nazywane atlantyzmem. Związki gospodarcze, dyplomatyczne, kulturalne i bezpieczeństwa zostały zsynchronizowane. Rozwinęła się niewypowiedziana ciągłość terytorialna między Europą a Ameryką Północną, skoncentrowana wokół liberalnych koncepcji zachodnich. A amerykańska kontrola nad całym obszarem geograficznym Atlantyku przekształciła zachodnie mocarstwa w globalne hegemony. Geopolityka obu kontynentów zlała się w jedno. To, co działo się w Europie, wpływało na dobrobyt Stanów Zjednoczonych i vice versa. Nie raz, ale dwa razy amerykańskie buty lądowały w Europie, aby walczyć o swoje interesy i interesy swoich sojuszników. Podczas II wojny światowej północna część Oceanu Atlantyckiego stała się polem bitwy, które zadecydowało o nowym porządku światowym. Niemcy używali okrętów podwodnych i niszczycieli do kontrolowania przepływu broni, żołnierzy i zaopatrzenia z Ameryki do Europy. Nawet po zakończeniu działań wojennych walka o dominację na Atlantyku doprowadziła do powstania instytucjonalnych sojuszy i struktur, takich jak Organizacja Narodów Zjednoczonych, Międzynarodowy Fundusz Walutowy, Światowa Organizacja Handlu, Światowa Organizacja Zdrowia i wiele innych. Te instytucje zostały zaprojektowane z myślą o przepisach prawa, a ich celem było promowanie stabilności, dobrobytu i bezpieczeństwa. Nigdy wcześniej w historii świata nie miało to miejsca, a przestrzeganie zasad było czasami ani łatwe, ani praktyczne. Mimo to powstanie tych atlantyckich instytucji położyło podwaliny pod to, co obecnie znane jest jako prawo międzynarodowe, zestaw uniwersalnych porozumień i zasad regulujących interakcje między krajami. Po zakończeniu II wojny światowej Związek Radziecki wyłonił się jako nowy wróg liberalnego bloku zachodniego. Więc kraje przyległe do północnego Atlantyku utworzyły pakt militarny, aby monitorować i kontrolować zasięg Związku Radzieckiego. W 1949 roku ten pakt przyjął nazwę Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego, czyli w skrócie NATO. Ich misją było ustanowienie zbiorowego aparatu obronnego przeciwko zagrożeniu ze strony Sowietów.
NATO okazało się niezastąpione podczas zimnej wojny. Nowe bazy okrętów podwodnych i baz lotniczych zostały ustanowione w Danii, Niemczech, Włoszech i Turcji, aby wykryć ruch radzieckiej broni na północnym Atlantyku, Morzu Śródziemnym i Bałtyku. Dzięki ich wspólnym wysiłkom NATO trzymało Związek Radziecki w mocnym uścisku. W 1989 roku Związek Radziecki zaczął się jednak ostatecznie rozpadać od wewnątrz. NATO jako równoległa organizacja straciło swoje znaczenie. Budżety obronne spadły, a w Europie nastał długi okres pokoju. Wiele z byłych krajów komunistycznych w Europie Środkowej i Wschodniej zmieniło strony i dołączyło do NATO. Może minąć wiele dekad, zanim narody zorientują się w nowych realiach geopolitycznych na Ziemi. Dla Europy ten moment nadszedł w 2014 roku, kiedy Rosja najechała na Krym, region Ukrainy. Stopniowo NATO odzyskało swoje utracone znaczenie, swoje główne zadanie. Przesuwając się do teraźniejszości, NATO może teraz pochwalić się 32 państwami członkowskimi. Finlandia dołączyła w 2023 roku, a Szwecja w 2024 roku. Równocześnie na dnie oceanu znajdują się podwodne kable, które przesyłają dane między Ameryką Północną a Europą. Te podmorskie kable zostały położone po raz pierwszy w XX wieku i od tego czasu zwiększyły swoją skalę. W skrócie, te kable są niezbędne dla ciągłości terytorialnej między Europą a Ameryką Północną i współczesnym liberalnym atlantyzmem. Ogólnie jednak Atlantyk stopniowo tracił na rzecz innego, jeszcze większego oceanu, czyli Pacyfiku. Handel atlantycki nie dorównuje temu na Pacyfiku. Japonia, Indie, Korea Południowa, Chiny i inne kraje zdobyły swoje udziały w rynku na korzyść Azji. W związku z tym rozkład politycznej, ekonomicznej i dyplomatycznej wagi coraz bardziej przesuwa się na korzyść Pacyfiku i prawdopodobnie będzie kontynuowany w przewidywalnej przyszłości. Chiny są postrzegane jako nowe zagrożenie XXI wieku dla bloku zachodniego. Morze Południowochińskie w szczególności jest miejscem gorących sporów i konfliktów. Amerykanie dążą do wzmocnienia swojego wpływu w pobliskich regionach w ramach strategicznej doktryny zwanej zwrotem ku Azji. Jednakże ten zwrot może nastąpić kosztem Oceanu Atlantyckiego, który traci swoją rolę jako centrum światowej polityki. Jak wydarzenia się rozwijają i Pacyfik dojrzewa, jest to jasne jak horyzont na morzu. Stary świat umiera, a nowy świat usiłuje się narodzić. Więc teraz jest czas na lewiatany. Szyrwan z CaspianReport, wasz gospodarz. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, proszę zostaw komentarz, kliknij przycisk lubię to i być może udostępnij film.